Zapał, dzieci, macie zapał. Bardzo ładnie. Lecimy, lecimy. Bardzo ładnie.
Szanowni Państwo, w imieniu gospodarza dzisiejszego uroczystości, pana marszałka województwa zachodniopomorskiego, pana Olgierda Geblewicza oraz w imieniu własnym witam Państwa bardzo serdecznie na otwarciu Festiwalu Tradycji Pomorza Zachodniego. Jest to już kolejny festiwal tradycji i z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim przybyłym sołectwom, sołtysom, stowarzyszeniom, radom sołeckim, kołom gospodyń wiejskich i zachęcić Państwa do korzystania ze stoisk, poczęstunku.
O, ale blues, nie mam siły się tak czuć. Dziś poznałem, co to chłód, a ty chodzisz uśmiechnięta.
Błyska gdzieś na mej dłoni, czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też, ja łagodnie uśmiechnięta.
Czy ty nie lubisz mnie już?
Hardkorowo pada deszcz, ja łagodnie uśmiechnięta.
Właśnie jesteśmy w trakcie naszego już trzeciego Festiwalu Tradycji Pomorza Zachodniego. Cieszymy się, że bardzo dużo ludzi z naszego regionu chce zobaczyć Co oferujemy, co ciekawego można tu nie tylko kupić, ale i zobaczyć. A atrakcji jest naprawdę bardzo dużo. Nie tylko smaki województwa, coroczny konkurs najlepszych kół gospodyń wiejskich zaprasza na smakołyki w gastronomii, ale również możemy zobaczyć w tym roku ciekawe stare pojazdy, tak wojskowe, jak i również rolnicze, motocykle, samochody. Wiele jest atrakcji dla dzieci, ale też przygotowaliśmy atrakcje dla dorosłych. Chyba największą atrakcją w trakcie tego festiwalu jest możliwość po bardzo niskich cenach obejrzenia ogrodu dendrologicznego, który po inwestycji pokazuje swój nowy blask. A w trakcie drugiego dnia również ciekawe wydarzenie, jakim jest coroczny festiwal zespołów ludowych.
Jak słodko-kwaśne żelki, kilka zdartych płyt, jak pierwsze piosenki, tamten wokół błysk. Łapmy te momenty, są ulotne jak my. Dlatego dziś chcę powiedzieć ci, dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, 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 dzięki, że jesteś.
A my ogłosimy teraz wyniki, na które z pewnością wielu czeka, ponieważ blisko 39 kół gospodyń wiejskich przystąpiło do wielkiego konkursu kulinarnego. Już to kolejna edycja i za chwileczkę poznamy wyniki. Jest to konkurs tradycji kulinarnych Pomorza Zachodniego. Przedstawiciel organizatora, marszałka województwa zachodniopomorskiego, pana Olgierda Geblewicza, członek zarządu województwa zachodniopomorskiego, pan Marcin Łapeciński, będzie wręczał nagrody. Zapraszamy pana Marcina na scenę. Przywitam pana Marcina brawami oczywiście. Trzecie miejsce. Koło Gospodyń Wiejskich Rogowianie. Paprykarz z Rogowa, 113 punktów. Miejsce drugie, Koło Gospodyń Wiejskich Krzywe Baby. <laughs> Zwędzony paprykarz.
Tak to się tu dzieje, pieprzek rano pieje, tak to się tu dzieje. Nad stawem w Krzywicach leży chłop na cycach. I właśnie.
Pierwsze miejsce konkursu tradycji kulinarnych Pomorza Zachodniego w kategorii zupa lub przystawka lub danie główne trafiło do Koła Gospodyń Wiejskich w Międzywodziu Fregata. Flaki, nasze smaki! Pozostałe koła gospodyń wiejskich, które brały udział w zmaganiach konkursowych, również zostaną nagrodzone wyróżnieniami oraz nagrodą finansową w wysokości 500 zł. W kategorii deser lub wypiek, czyli mój ulubiony, można powiedzieć. Ciekawe, jaki będzie ten werdykt. Miejsce trzecie. Koło Gospodyń Wiejskich, Ale Babki. Zupa nic! I za zupę nic dali wszystko. A teraz miejsce drugie. Koło Gospodyń Wiejskich Wołczkowo. Piernikowe szaleństwo! Jak to mówią na Oscarach, and the winner is... Koło Gospodyń Wiejskich Zastań! Miodowy przekładaniec!
Zwycięstwo. Wszyscy jesteście zwycięzcami, nie ma tutaj przegranych. Wszystkie dania były przepyszne. Mam nadzieję, że w kolejnych edycjach będzie jeszcze więcej chętnych, żeby nasze jury było większe, żeby miało większy wybór. Z tego miejsca dziękuję Państwu za udział, za świetne dania. Zapraszamy Państwa do kolejnych edycji. Jeszcze raz z tego miejsca w imieniu swoim i pana marszałka województwa zachodniopomorskiego, pana Olgierda Geblewicza, dziękujemy za udział w dzisiejszym spotkaniu, w dzisiejszej edycji Smaków Pomorza. Dziękujemy bardzo.
Kiedy mnie to wzięło, kocham cię jak wariat, jak Julię Romeo. Dzwoń na komisariat lub zbieraj na welon. Kocham cię jak wariat, jak Julię Romeo. Sam już nie ogarniam, kiedy mnie to wzięło. Kocham cię jak wariat, jak Julię Romeo. Dzwoń na komisariat lub zbieraj na welon. Bardzo dobrze. Dłoni, dłoni, klaszcze! Nie śpimy, nie śpimy! I oczywiście Dorotka, brawa dla niej, brawa! Graj, Dorotka, gra! Spójrz rankiem przez firanę na wielkim telebimie, zobaczysz napisane I love you plus te imię. Ja obok będę stał, jak twój cudowny sen. Dla ciebie będę grał i śpiewał refren ten. Pomożecie? Kocham cię jak wariat, jak Julię Romeo. Sam już nie ogarniam, kiedy mnie to wzięło. Kocham cię jak wariat, jak Julię Romeo. Dzwoń na komisariat lub zbieraj na welon. Uwaga, to gdzie są te laleczki, gdzie są te lalunie? Klaszczemy! Olśniewająca, najpiękniejsza ze wszystkich dam, zdumiewająca, 100 pomysłów na wszystko ma. Właśnie taka, której dziś potrzebuje świat. Potrzebuje świat. Której na tym świecie nie było 1000 lat. Nosi cały czas. Nosi cały czas swe małe okularki. I wygląda jak z animowanej bajki. I wygląda jak... Chcemy zobaczyć wasze dłonie w górze! Wszyscy! La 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 lunia z niej, la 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 laleczka.
Chyba w niej zabujam się. Daję ci słowo, chcę być tylko z tobą. La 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 lunia z niej. La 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 laleczka. Chyba w niej zabujam się. Daję ci słowo, chcę być tylko z tobą. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina miód. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Górę, górę, górę.
Od prawej do lewej tak bujam się z załogą, bo dzisiaj basy zatrzęsą podłogą swoją drogą. Już poczuję wasze logo, bo Bednarek Sound System nie oszczędzi nikogo. Chłopaki, dziewczyny, karasie, szprotki, gotowi do startu jak na bieg przez płotki. Tak jest! Odpinamy wrotki, ale zaraz, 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 gdzie jest sprawca drugiej zwrotki? Czy gotowi na spotkanie? Z Escobarem od przemytu ciarek! Mam nadzieję, że nie zgubił się za barem. Panowie, panie, big up! Kamil Bednarek!
Czy są to ludzie dobrej imprezy? Przelewice, wszystkie łapy w górę! Hej, hej, łapy w górę! Hej, hej, cały klubie! Hej, hej, otwierany świat!
Tego nie lubię.
Bomba kwiat, cały parkiet płonie.
Ten wieczór jest nasz.
Karma po naszej stronie. Hej, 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 Błędy, Tego nie lubię.
Łapy w górę, w całym klubie. Otwieranie ścian.
Bomba kwiat, cały parkiet płonie.
Ten wieczór jest nasz, karma po naszej stronie.
Przelewice, to nasze pierwsze spotkanie. Pytanie, czy jesteście gotowi na nie? To będzie niewiarygodna noc, a każdą podróż zaczyna ten pierwszy krok. Więc jeden krok w lewo, drugi krok w prawo. Podążaj za rytmem, poczuj to śmiało. Ej. Jesteście! Wyrzućcie ręce w powietrze, niech buja nimi jak drzewem na wietrze. Z lewej do prawej, z prawej do lewej. Przelewice, czują to, czują to. Wyrzućcie wszystkie ręce w powietrze, niech buja nimi jak drzewem na wietrze. Z lewej do prawej, z prawej do lewej. Dobry wieczór, Przelewice! Co tu się dzieje? Jaka fajna, klimatyczna miejscóweczka. Dobry wieczór, bardzo dobrze was widzieć. Nareszcie razem! A ten wieczór jest nasz. Wow. Dajcie po pierwszy sygnał radości! To jest dobry sygnał. Dobra.
Do końca świata i jeden dzień dłużej, bez względu na to, co przyniesie los. Celebrujmy życie, mamy to w naturze, kiedy obok są. Wokół nas są wybitni ambasadorzy rozrywki. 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 W tej całej gonitwie o spokój tracimy rachubę dni, próbując dotrzymać kroku, nie wpadając w pułapkę stresu. Jesteś dzik, szczerze dziękuję. Innymi słowy, 15 lat z wami na scenę są jak złapać Boga za nogi. Jak lecimy, to razem, razem. Zawsze młodzi, młodzi, zawsze daleko w kosmos, tak by po głowach drapali się astrolodzy. Co tak błyszczy nocą pośród gwiazd, zanikając przestrzeń i czas. To my, wbrew zasadom i na przekór wszystkim, ambasadorzy rozrywki. Wszyscy w górę, do końca świata i jeden dzień dłużej, bez względu na to, co przyniesie los. Celebrujmy życie, mamy to w naturze, kiedy obok są. Wokół nas są wybitni ambasadorzy rozrywki. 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 Could you be loved? Oh, no. And be loved. Znacie to? Could you be loved? Oh yeah. And be loved. Woo! Don't let them fool you. Oh, I even tried to school you. Whoa, oh no. We got a mind of your own, so go to Hollywood, you thinking this will try it. Oh, love, but never leave us alone. I enter darkness must come out to light. Wszyscy z nami! Could you be loved and be loved? Nie słyszę was! Could you be loved? Oh no, and be loved. Jak to się mówi, cicha woda brzegi ryje. Słuchajcie, wy jesteście rozgrzani, rozśpiewani. Zaśpiewacie z nami refren?
Nie dajcie się prosić. Raz, dwa, trzy.
Razem! So could you be loved Dobrze. And be loved. To jeszcze raz, tutaj. Could you be
Moja strona chyba lepiej.
And be loved? Przelewice razem. Could you be and be loved? Z werwą! Could you be loved? Oh yeah. And be loved. Ostatni raz. Could you be loved? Oh, and be loved. Jedna miłość. Yeah!